I did my time and I want out. So if you say I'm fine, it doesn't cut. The soul is not so vibrant. The reckoning, the sickening, back at cheeks subversion, pseudo sacrosanct perversion. Go drill your deserts, go dig your graves, then fill your mouth with.
Witam wszystkich ponownie serdecznie, tutaj jest Pan Biedny, zapraszam was na kolejny odcinek z League of Legends. Dzisiaj będę grał w Warwickim dżungli, za chwilę sobie jak tylko kupmy to jowo. Dobra, kupiłem to jowo. To co? E, lecimy z tym koksem oczywiście do dżungli. E, za chwilę co, gdzie, jak, e, dlaczego jest e, tak, a nie inaczej. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego ga gay, la gay lane?
Welcome to Summoner's Rift.
E, zobaczycie. E, welcome, welcome.
I'll feast on their bones.
Chodź, Sion, musisz mi pomóc. Dobra. E, W W w dżungli, solo top Sion, nam idzie Karma, Taric jako support i S jako A D carry. No to chyba nie bez powodu. Taka gejowska ta linia. E, przeciwko sobie Alison, Quinn, Vel'Koz, Raven i Ahri. Come on, bro. Ech, bro, nie to.
thirty seconds until minions spawn.
E, dobra. To co, może parę słów na temat dżungli. Jeżeli zacznę... Dobra, to... Dobra, dobra. Ja od razu przejdę do sedna. Jeżeli zaczynacie jungle, robicie... Zaczynacie od ropuchy. E, robicie ropuchę pierwszą, bądź golemy. Na, oczywiście bez smite'a. E, golem, ropucha bez smite'a. Następnie red bądź blue, zależy z e, gdzie zaczęliście. Potem wilki. Jeżeli zaczęliście od reda, mm, to znaczy red, to lepiej cofnąć się po wilki tak naprawdę. E, a następnie blue. Czyli u mnie to będzie wyglądało ropucha, blue, wilki, red.
Minions have spawned.
E, jeżeli zaczniemy stąd, to e, golemy, red, wilki i... Po co? A dobra, wilki i blue, żeby poczekać na smite'a. Wilki zabierają mniej, mniej obrażeń niż kiedyś rajty, teraz raptory. Mm, aktualnie w dżungli, no jakby nie było niestety, prawa bytu e, niegrywalne są e, tanki. To jest smutne po prostu, ale e, taka jest prawda. Tankami bardzo trudno grać. E, weźmy na przykład e, taką, no nie wiem, takiego Ramusa, e, takiego Mundo. E, to jest naprawdę, no wyczyn jak cholera. Amumu, Rammus, Mundo. E, no nie za ciekawe w ogóle nim się, e, nie za ciekawie nimi robiło się e, starsz, e, poprzednią jungle, tak? Mm, a teraz to już jest po prostu porażka. Są solo top, zobaczymy chłop jak sobie poradzisz. Wiadomo, u e, W W maksujemy Q. Po prostu Q nam daje heala, to wszystko. E, I tyle. E, najlepiej teraz sprawdzać, e, sprawdzi się w dżungli jakiś off-tank, który e, ma e, jakiś tam heal. W, Xin, e, Warwicki pasyw, Elise tak samo ma W. Czy chociażby na przykład Vi, która ma damage i jest e, tanki ze względu na swojego pasywa także. Wiadomo, tam e, im więcej H P, e, tym więcej dostajemy e, takiego armora.
Dobra, elegancko. E, po Q maksujemy W, ja to chyba powiedziałem W, ale może nie, nie pamiętam. <laughs> E, najpierw Q, W, E, tak to wygląda. Z tym, e, cóż, E trzeba mądrze. Jeżeli chcemy zgangować komuś linię i przeciwnik ma mniej niż połowę H P, e, Warwicki go dostrzega, a przeciwnik o tym wie. Więc tym E trzeba ostrożnie. Chodź tutaj, chodź tutaj, Redzie. Mm, jaki item dla W W? Co chwilę wam powiem, dlaczego jest tak, a nie inaczej. Dlaczego taki, a nie inny. Ładnie ciśniesz. Sami widzicie, jedna pota. Jedną potę tylko tak naprawdę potrzebowałem. E, powiedzmy takim junglerem Rammusem, e, Amumu, e, Mundo. No i dodajcie sobie jeszcze jakichś innych tanków. E, wywaliłbym już tych potek trochę. Tak naprawdę wszystkie miałbym chyba z połowę H P. Albo bym w ogóle nie robił e, Reda czy Blue. I tak mniej więcej sytuacja wygląda, niestety. E, W W potrzebuje szóstego poziomu, żeby e, fajny gang mu się udał, bo tak to wbiegnę na linię, no i co, jak master. E, no nic. Nic dla mnie na tej linii. Z tym smite'em też trzeba e, mądrze. Mm, smite'ować e, e, postacie w dżungli, żeby to było, miało ręce i nogi po prostu. E, tu już jest Lee Sin. No, Raptor na, naprawdę bardzo dużo H P zabierają. Sami zobaczycie. E, Golem, gdzie tak naprawdę golem był trudniejszymi przeciwnikami. Tak teraz Raptory po prostu cisną. No cisną, zobaczcie, już prawie połowa H P, no. Q nam służy, e, chyba tak jak już powiedziałem, e, tylko i wyłącznie do leczenia. I oczywiście jakieś obrażenia są, no ale kurde, to jest przelicznik A P. Coż w ogóle śmieszne, no jak może być uderzenie z łapy przelicznikiem na A P, nie na A D. E, ale dobra, ja się tam nie kłócę. Widziałem tu już Lee Sina. Ja tego smite'a sobie zostawię. Aj, tam Riven wygląda dosyć ciekawie. Ale ona się już cofnęła. Nawet jeśli bym wpadł e, tam na topa, no za dużo to by mi nie dało, no niestety. Dobra, niestety co, nic nie poradzimy, nic nie zrobimy. E, Lee Sin chyba zrobi mi ropuchę tak czy siak. Zobaczmy. Zapewne tak. A się, szkoda, szkoda, że wcześniej pomyślałem, żeby tutaj e, podejść. Jeszcze zrobił kraba, naprawdę elegancko. Właśnie, to teraz także jest ważne, żeby robić te kraby. Ciekawe, czy Lee Sin się cofnął, tak to bym mu te raptory podebrał. Dobra, zrobimy to na szybko, przynajmniej mam taką nadzieję. Oczywiście użyję smite'a. Sami wiecie, rozumiecie.
Jeżeli użyjemy smite'a na raptory, to mm, mamy wizję, o, sami zobaczcie.
First blood.
First blood na topie, kurde, Sion, mówiliśmy ci, informowaliśmy, informowaliśmy ciebie, żebyś uważał, ale nie, ty swoje, ty swoje. Mm, dobra. Kurde, no ja muszę mieć ten szósty poziom, dlatego będę w tej dżungli siedział i siedział i tyle. No zobaczcie, już e, szósta minuta, siódma minuta. Ja dalej sobie robię te stwory i potwory. Tak naprawdę zużyłem tylko jedną potkę. Więc e, W W jest po prostu aktualnie, no dobra, teraz już, teraz już dwie, ale W aktualnie jest e, najmocniejszą postacią w dżungli i w ogóle w szczególe. Kurde, ja tu widzę, że e, Lee Sin już coś robi. Ja niestety za dużo nie mogę. Dlatego będę się śpieszył z tą dżunglą i tyle, tak? Za chwilę się cofnę i kupię coś. I wytłumaczę, dlaczego taki item, a nie inny. A, także miałem wytłumaczyć e, o co chodzi z tym W W, że on jest taki jak gdyby zbagowany. Dobra. Okej, to item, będę sobie szedł potem do dżungli i wyjaśnię wam, dlaczego W W jest w teorii zbagowany. Okej. Zrobimy jeszcze e, attack damage. E, nie szybko jeszcze tylko attack damage.
An ally has been slain.
Znowu nam Sion padł. Dobra, chyba na tym topie będę musiał długo posiedzieć. E, dlaczego ten item, a nie inny? W W ma ulti, bardzo fajny. Jeżeli zesmajtujemy faceta, e, Smite poleci, a następnie ulti, zabieramy true damage, tam dodatkowe obrażenia. To jest naprawdę zajebiste. Dzięki temu e, H P A D carry spada, że łohohoho. <laughs> e, naprawdę nieźle. Mm, tak to więc wygląda. Karma blue. Czy ona potrzebuje blue?
It's only fun.
A, Lee Sin tutaj był. I to ciekawe, czy mi nie zrobił blue czasem. To mnie interesuje. Nie, nie zrobił. Dobra, ja sobie wezmę teraz jeszcze blue. Oczywiście ze smajce. Bo tutaj Lee Sin może się gdzieś czaić, chociaż wątpię.
Ally has been slain.
Ale nigdy nic nie wiadomo. Dobra, szósty poziom, gościu, szósty poziom. Idziemy na topa. Albo może nie do końca. No nieciekawie, kurde, nieciekawie się dzieje. Na topie bym chętnie posiedział, ale Raven aktualnie nie ma. E, no i o co chodzi z tym W W, że był takie zbagowane. Jeżeli użyjemy na przeciwnika ulti, wiadomo, stu-, stunujemy go, zadajemy mu obrażenia i tak dalej. I użyliśmy na przeciwnika ulti. Nagle Thresh nam wyskoczył z krzaków i anulował nam to ulti za pomocą e, hooka, za, e, hooka Q. Wiadomo, o co chodzi. E, to mimo wszystko, że już nie bijemy przeciwnika, obrażenia dalej są zabierane. E, to jest po prostu śmieszne na chwilę obecną. E, mam nadzieję, że to chłopaki z Riota naprawią. No i tyle, no.
Kurde, sam nie wiem, gdzie się przejść za bardzo. Dobra, ja może bym tego kraba przy okazji zrobił. Chodź tutaj, bo jakiś jednak ward na, na, na tym bocie by się przydał dodatkowy. No tary, kurde, pedale! W sumie tak nawet mogę powiedzieć na niego. To go nazwać.
I smell their stench.
Dobra. E, wydaje mi się, że Mida nie ma za bardzo co gangować. Dobra, i tak by się nie zdążyła, kotku.
This ends now.
Ja się przejdę, przejdę na tego topa. Mam nadzieję, że krab nie został zrobiony. Nie, nie został, dobra, okej. Być może uda mi się zabić Riven. E, zobaczymy. E, zużyję, wiadomo, smite'a, zużyję ulti. No.
You have slain an enemy.
Piece of shit! Widzieliście to? <laughs> Ja w to nie wierzę po prostu. No ale dobra. Okej, najważniejsze, że ją złapałem, zabiłem. Okej, elegancko. Blue jeszcze mam przez e, chwil parę, więc lecimy dalej z junglą. No i tak w ogóle wracając jeszcze do tego zbagowanego Warwickiego, oczywiście to w cudzysłowie, bo e, kurde, nie wiem, czy to jest zamierzone, czy nie. E, tam Thresha nam anulował, e, wiadomo, ulti i nie dość, że e, z ulti dalej są obrażenia, to my możemy autoatakować e, tą postać. E, co nam daje tak naprawdę e, podwójny damage, nie? Że z ulti to jeszcze ze zwykłych autoataków. E, I tak teraz zamierzone, zamierzone, sam nie wiem, wiecie? Ciężko mi w ogóle wypowiadać się na ten temat. I co jeśli chodzi o smoka? On jest bardzo ważny. Teraz nie daje golda, daje nam buffy, które są po prostu mega ważne. Więc wardowanie e, smoka to taka podstawa.
I smell their stench.
Ale nie wydaje mi się, Sion, żeby to był dobry pomysł. Tym bardziej, że, że jesteś Sionem, który co, ma na ulti? A jeżeli nie trafi z ulti, to on taki useless trochę się robi chłopak. Dobra, za dziesięć sekund mam ulti, więc może przejdę na tego bota. Okej, geniusz, być może gra nim pierwszy raz. Ja sobie wyłączę E, żeby nie było lipy. Nie wiem, czy czasem smoka nie robią. E, głupia by była sytuacja, gdyby robili tego smoka.
An ally has been slain.
Come on. Jeżeli ten mecz będzie słaby, jeżeli będzie krótki, wybaczcie. A, tak, aha. E, tu chodzi tylko i wyłącznie o pokazanie, e, jak aktualnie gra się w jungle, więc jest grubsza.
Your turret has been destroyed.
Kurde, no chętnie bym wbił, ale te miniony. No, E, zrób to.
Kurde, co za łamaga, no.
You have slain an enemy.
No elegancko. Widzicie, smite, true damage, ulti. Listy nie żyje, ja miał naprawdę dużo H P. Ja to mogę wpaść, tylko co z tego, bez ulti to jestem, ha, do dupy. Okej, ja się cofnę. Nie mam innego wyjścia. Sion, nie, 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 nie z Riven, nie z Riven. Okej, dalej, już takie bucicki, elegancko. E, jak ja buduję W W? Ym, wiadomo, item do dżungli, ofensywny. Następnie botrka. E, heal, e, slow przeciwnika, e, szybkość ataku.
An ally has been slain.
It's only fun.
An ally has been slain.
Kurde, kurde, karma. No, cokolwiek, cokolwiek.
Mm, I smell their stench.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
A tutaj gonię tę Gary, ja to raczej tak for fun. Dobra, niestety Riven nie ma. Karmie nie będę dawał blue, bo mam wrażenie, że ona odda to blue. A szkoda by było. Ja chcę mieć jest Sion zero trzy, no ta postać jest po prostu e, do dupy.
To hunt.
I tyle, no sorry. Dobra, że będzie po karmie.
An ally has been slain.
Chujnia, tyle powiem. A naprawdę chłopaki grają jak e, dupy wołowe. <laughs> A tutaj postoję, zobaczę czy, czy...
Now.
Sion, come on.
I hunger.
Ja niestety nie mam ulti. Dobra, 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 dobra. Ahri zużyła ulti elegancko. Dobra.
It's time.
Ja tylko z Q mogę zabrać jakiekolwiek obrażenie, to jeszcze tak malutkie. A Sion się dalej bije. O Jezus, szkoda, szkoda słów. Ale dobrze, być może będzie frag. Okej, ja to karmię zostawię.
Has been slain.
Aj, szkoda, mogą chociaż ją zautoatakować, miałbym asystę, ale to nic. Karma ma kielich, więc przeżyje bez tego blue. Dobra. Bardzo dobrze, że Karma jednak wzięła to blue. Ja w ogóle skumam tak mało damage, że ta Ahri by mnie zabrała buffa i byłaby dupa. A tym bardziej jeszcze nie miałem smite'a, to już w ogóle.
E, w ogóle e, warto także spojrzeć, kiedy przesłałem ten film, bo być może oglądacie e, miesiąc po. Miesiąc po opublikowanie tego filmu. I teraz zupełnie inaczej. W, w ogóle e, Wilczek, e, nasz ukochany, mu, będzie miał reworka jak Sion. Byleby mu to wyszło no dobrze, a nie e, postaci, która e, była niegrywalna, czy Sion, i nadal jest niegrywalna. Sorry, ale ona jest po prostu do dupy, to się nie ma co oszukiwać.
I smell that stench.
Aj, karma, karma. What have you done?
Rampage.
Ojejku. Co ten Lee Sin zero trzy trzy? W sumie do dupy. <laughs> E, ale Ahri jest cztery zero. No to już w ogóle jest nie za dobrze. Dobra, ja tu użyję smite'a. Ziomuś, kurde, top ci pada, a ty co odwalasz? Ja pierdykam, no. No brawo, jak zapingowałem, to żeś zajarzył. Obawiam się, że tutaj może być gdzieś Lee Sin. Niestety nie mam smite'a. Dobra. Dobra, oczywiście użyłem ulti. Niestety Sion jest gównem. I nic za to się nie poradzi. Szkoda. Bo ulti jednak cooldown jest duży, no sto sekund. Minuta czterdzieści, no to jest śmieszne. Jeszcze specjalnie użyłem potkę, żeby ją gonić, na wypadek gdyby się odwidziały i chciały nas zaatakować. No farma jest twoja, dziewczyno. Tam na bocie też potrzebuję pomocy, no ale co ja zrobię bez ulti, no jestem zupełnie bezużyteczny. Dobra, teraz ja się cofnę, mam tysiąc trzysta. I chyba zacznę budować już tak naprawdę tank. Bo może być nieciekawie. E, niestety chyba jestem nawet zmuszony budować już tank, a szkoda, bo chciałem kupić botrka. Nie, może przy okazji kupię botrka, jak jakoś e, fajnie zagramy. Oczywiście turret na topie pada. Ale cóż, e, to nie moja sprawa, tak? No Jezus, kurde, no Sion, grasz jak gówno, no. Święty Boże, no zobaczcie, jakie to gówno, to, to po prostu on jest chyba trolem, no ale dobra, no, bywaj tak.
Your turret has been destroyed.
No i tutaj mam na bank wardy, tak, więc co ja mogę, no. Okej, jeszcze przez chwilę mam tego pinka.
Rampage.
Dobra.
An enemy is unstoppable. An enemy has been slain.
Ahri jest do powstrzymania. O, tu już jest Ahri.
Enemy dominating. Enemy double kill.
A ja nie mam flasha, dobra, i tak zginę.
Shut down.
No Steam, no co się tutaj oszukiwać. E, Sion jest w ogóle trollem, ja go zreportuję, bo takie granie mnie wkurwia po prostu. E, S to jest chyba Full A D S, nie Blue S. E, w ogóle nagram jeszcze Blue S-a. No ta, dobra, kupuję Umena i kupię botka, no nie ma wyjścia. Właśnie, e, ja kupiłem oczywiście czerwony item, ale jeżeli gracie e, Warwickiem i e, e, oczywiście to jest Smite, on nic nie zrobi, ale dobra, niech sobie wbija, jak mu ulży.
An enemy has been slain.
Brawo, kogoś zabił. Mareda, może będzie miał double killa. Nie będzie, niestety. Już tak jak mówiłem wcześniej, Sion jest po prostu gównem.
Ally has been slain.
Chłop w ogóle nie wie, do czego pasyw służy. Ale to nic. Eee, właśnie, kupiłem czerwony tym, ale jeżeli przeciwna drużyna ma masę C C-ków, po prostu e, no, macie, tak, idziecie, macie, e, <laughs> idziecie, następnie stun na ryj, znowu stun na ryj i znowu stun na ryj.
Enemy killing spree. Enemy is legendary.
E, to kupuje się niebieski item. I tyle. No chyba że składacie mniej więcej tak jak ja, bo tylko e, wypierdalę, ja się nie poddaję. Aha, dobra. Okej, więc cóż, to było na tyle. Tak naprawdę pokazanie, jak wygląda nowa dżungla, jak się jungluje. E, ten gameplay jest słaby, tak naprawdę e, chujowa drużyna, nie ma co się oszukiwać. E, więc cóż, to by było na tyle. E, mam nadzieję, że mój komentarz, jaki ten gameplay wam się podobał. E, że mniej więcej z grubsza objaśniłem, jak wygląda e, jungle, jakie postacie są e, czołowe. Wiadomo, te, które mają jakiegoś tam heala. Off tanki, tanki są praktycznie niegrywalne. Czekamy, aż dostaną buffa, nie ma innego wyjścia. Chyba że będą jakieś specjalnie, specjalne runy i tak dalej. I tak dalej. Więc cóż, to by było na tyle. Jeżeli czegoś właśnie nie wiecie, nie rozumiecie, piszcie do mnie w komentarzu. Ja oczywiście będę starał się odpisywać. Nawet mogę powiedzieć, że obiecuję, że będę wam odpisywał, nie ma z tym problemu. Więc cóż, to było na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hejos!